A będzie ich dzisiaj troje w strojach normalnych, wieczorowych, a na koniec niespodzianka, niespodzianka od organizatorów, ale o tym w odpowiednim czasie.
A więc prosimy pierwsze miski na scenę. Powitajmy je brawami.
Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5.
Proszę Państwa, już widzimy, już jest na scenie. Cóż za gracja, z jaką się porusza.
Tak, tak, Mietku! Wspomnę tylko, że jest to przedstawicielka Misek Żółtych. Przyjechała do nas ze Skawy Dolnej.
Młoda, piękna, dwuletnia miska, prawie nówka.
Teraz prosimy z profilu.
Piękne, piękne, plastikowe pośladki.
Cóż za kolor!
Jeszcze jeden obrocik i prosimy na lewo.
A oto kolejna kandydatka.
Franku, ale to jest chyba miska specjalna.
Trzeba też tak myślę, ale nie przekreślajmy jej od razu, jeśli nie zwrócimy uwagi na jej makijaż. Jest całkiem piękną miską.
Zwróćmy uwagę zwłaszcza na jej wymiary.
Jeszcze obrocik, prosimy w prawo.
I prosimy na scenę kolejną kandydatkę.
Kolejna miska przyjechała do nas ze Skawy Górnej, spod numeru domu X.
Zwróćmy uwagę zwłaszcza na zaskakująco niebiesko-błękitny kolor, który wydaje się być szarawy, ale to zapewne wina skośnie padającego światła.
A więc poznajmy kolejną kandydatkę.
Ale Franku, przerywam ci o to, bo muszę wspomnieć o przykrym incydencie, który wydarzył się podczas kwalifikacji. Otóż pewna miska, której koloru niestety nie mogę Państwu podać, chciała przekupić dwulitrową butelką. Ale niestety pomyliła się i położyła ją na stanowisku komentatorów.
Którzy od razu wiedzieli, co z nią zrobić.
I chodziło nam oczywiście o orężadę, ale mimo to nasza kandydatka została zdyskwalifikowana.
Ale już wracamy, Mietku, do naszych kandydatek, bo na scenie pojawiła się kolejna z nich.
A właściwie dwie.
O matko! To są bliźniaczki syjamskie! A, który mnie zaskoczyło szacuneczek?
I wygląda na to, że one nie mogą być rozdzielone.
Tak, tak, Mietku, ale zwróćmy uwagę zwłaszcza na te dwie wypukłości. Cóż za wspaniałe wymiary! Jakąż one mają klasę!
I prosimy na scenę kolejną kandydatkę w pokazie.
Zwróćmy uwagę na wzrost osoby wprowadzającej.
Cóż za wzrost! Jakie wspaniałe, szerokie ramiona i długie nogi. O nie, Franku, o!
Halo, halo, cieciu, znaczy Mieciu, zmieńmy temat, bo atmosfera zaczyna robić się gorąca. Cóż sądzisz o naszej kolejnej misce?
Ja o niej nic nie sądzę, ale czy ty wiesz, ile może zmieścić się w niej?
Miski chyba już są gotowe do następnego wejścia, a wprowadzający bardzo się niecierpliwią.
Tak, tak, właśnie widzę, jak układają się miotłami po głowach.
A więc prosimy bardzo na scenę. Teraz zobaczymy stroje wieczorowe.
A jury prosimy o skupienie.
Panie misterze! Dobra, Mieciu, to po jednym.
Cóż za kształty. Jakiś pięknie dopasowany kolor ubrania. Są na scenie nasze bliźniaczki.
Te dwie miniówki.
Proszę Państwa. Niech Państwo patrzą i podziwiają.
Panie misterze!
Franku, należało się.
A więc możemy teraz wrócić do pokazu. Ostatniego już dzisiaj w konkursie Misek Świata. Zapraszamy miskę w strojach bikini. Wow. Cóż za nie zwróć uwagę na jej biodra. Na jej bibułkę. Idealnie się na nich napina.
Franku, popatrz na ten strój, który został zaprojektowany przez lubianego pana Zdzicha.
Mietku, czy aby nie za cienka wydaje ci się ta bielizna?
Nie, nie, Franku, jest doskonała, spójrz na jury.
Widzę wyświtujący kolor.
Ależ nie szkodzi. Też to zauważyłem.
Uch, Mietku, jak się czujesz po tym pokazie?
Ale Franku, ja chyba w ogóle nic nie czuję, gdyż ich uroda mnie onieśmiela i zniewala.